Witam, witam, ja jestem Artur, mieszkam w Ameryce i dzisiaj chciałbym taki poradnik po prostu dla ludzi, którzy mogą być zatrzymani przez ICE, jak mogą postępować, co nie? To jest, nie bierzcie tego tak dosłownie, co usłyszycie, to nie jest jakaś porada, to jest jakby taka po prostu informacja, nie? Może się to komuś przyda, może nie. Także jeżeli cię to nie interesuje, opuść i pozdrawiam. Także zaczynamy.
Skonsultuj się z prawnikiem imigracyjnym jak najszybciej, jeśli zostaniesz zatrzymany przez ICE. Co robić, gdy zostaniesz zatrzymany przez ICE?
To jest tak, żeby skonsultować się z prawnikiem. Chodzi o to, że w prawie tak jest, mówię, to co wszystko co powiem, to może nie być do końca 100% prawdą, może przepisy się cały czas zmieniają, cały czas coś wymyślają, ale chodzi o to, że tak jak na przykład zatrzyma was policja, no to macie możliwość adwokata, co nie? A w przypadku ICE możecie mieć adwokata, ale tylko swojego, nie? Nie dadzą wam chyba z urzędu. Mówię, jeżeli ktoś ogląda i się zna coś na tym, to możecie pisać komentarze. Każdy komentarz będzie pomocny.
Zachowaj spokój. Nie panikuj. Nie pokazuj strachu. Nie wdawaj się w kłótnie z funkcjonariuszami ICE. Pamiętaj, że masz prawa. ICE nie
No, czyli to takie jest też po prostu, żeby nie panikować. O, już jakiś gościu, bardzo mu się śpieszyło. Chodzi o to, żeby tak, żeby nie panikować, nie wdawać się w kłótnie czy coś, ale to wiadomo, no <laughs> każdy z nas, jak będzie w jakiejś krytycznej sytuacji, no to różnie to odbiera, co nie? Czasami nawet ludzie, taka głupa sytuacja, że nie wiem, o, ktoś tam zatrąbi na ciebie z boku, już będą całą drogę przeżywać, co nie? Mówię, zależy jak kto jest do tego nastawiony, nie?
może robić wszystkiego, co chce. Masz prawo do milczenia. Nie musisz odpowiadać na pytania ICE dotyczące twojego statusu imigracyjnego, miejsca urodzenia czy sposobu przyjazdu do USA. Możesz powiedzieć: I am exercising my right to remain silent. Nie podawaj fałszywych informacji ani fałszywych dokumentów. To przestępstwo.
No, to właśnie jest też, żeby nie podawać fałszywych informacji i po prostu, no najmniej po prostu wdawać się w dyskusję, nie? Wiadomo, że dużo, dużo z tych służb jest też tak uczonych psychologicznie, nie? Że wiadomo, oni mogą takie podchwytliwe pytania zadawać. To jest tak, mogą, nie mogą, zrobią, nie zrobią, a jak będzie, to nie wiadomo co, nie? Najlepiej się nic nie odzywać, być obojętnym. <laughs> No i mniej więcej coś takiego, nie?
Nie podpisuj żadnych dokumentów bez prawnika. ICE może próbować zmusić cię do podpisania dobrowolnej deportacji. Nie rób tego. Jeśli nie znasz angielskiego, masz prawo do tłumacza. Podpisując dokumenty bez konsultacji, możesz zrezygnować ze swoich praw.
Właśnie, na przykład różne takie dokumenty do podpisania, nie? Bo to wiadomo, ktoś może, nie wiem, złapie cię, no obiecuje ci, podpisz, podpisz, a później się to po prostu to nie jest nic ważne, nie? To nie jest tak do końca, jak coś już podpiszecie, jest wasze pismo, a tłumaczenie takie, że nie rozumiałeś tego czy coś, to już może być w wielu przypadkach za późno, nie? Także najlepiej nic nie podpisywać i no różnie to jest, no dajmy dalej, nie? Co tam będzie dalej?
Podaj prawdziwe dane osobowe. Podaj tylko imię, nazwisko i datę urodzenia. Nie kłam.
Czy to nawet nie wiem, czy kurde to podawać, na przykład jak ktoś ma taką sytuację, no bo imię, nazwisko i datę urodzenia, no to <laughs> mogą was sprawdzić, nie? Znaczy, powiem tak jeszcze inaczej, w dzisiejszych czasach nie wiadomo, jakie to ICE ma takie narzędzia, którymi się może posługiwać, bo w dzisiejszych czasach wystarczy, że ktoś wam zeskanuje twarz, cokolwiek, to już wie o was wszystko, nie? No ale wiadomo, ludziom jest wciskane dalej, że jesteśmy 50 lat za murzynami i wszystko jest takie, jakie jest, no ale...
Fałszywe dane mogą zostać użyte przeciwko tobie. 5. Nie otwieraj drzwi bez nakazu. Musi mieć nakaz podpisany przez sędziego, aby wejść do twojego domu. Nakaz administracyjny I, formularze I-200 lub E-2 nie upoważnia ich do wejścia. Możesz poprosić o pokazanie nakazu przez szybę lub wsunięcie go pod drzwi.
No, bo jeszcze z tymi nakazami, nie? Nie wiem, jak na przykład ja bym był w jakiejś takiej sytuacji, no to najlepiej w ogóle nie otwierać, udawać, że nikogo nie ma w domu, nie? <laughs> No i to wiadomo, jak już ktoś, no różnie na to można zareagować, nie? Ale mówię, każda sytuacja jest uzależniona od człowieka, od sytuacji, nawet od tych, co przyjdą, nie? Jedni będą za wszelką cenę, jedni będą za wszelką cenę napieprzać do drzwi, a drudzy na przykład zobaczą, że nikt tam nie odpowiada, nikt, no to sobie odpuszczą, nie?
Jeśli ICE zatrzyma cię na ulicy lub w pracy, zapytaj, czy możesz odejść. Jeśli powiedzą tak, odejdź. Jeśli powiedzą nie, masz prawo do milczenia i odmowy przeszukania swoich rzeczy.
No, to jest właśnie takie też ciekawe na przykład, że mogą was zatrzymać na ulicy, na przykład coś tam, nie? A ty powiesz, czy mogę odejść sobie, nie? I on powie, no dobra, idź, nie? To jest może głupie, ale niektórzy ludzie mają szczęście, nie? Takie, że jak nie, czym mieć na przykład, <laughs> no po prostu jak sobie to olejesz, nie? No są różne przypadki, nie? Ostatnio taki wywiad oglądałem z gościa, co przejeżdżał po prostu, pięciu gości stanęło przed nim, nie? Z tymi, no z bronią, co nie? Z bronią. No i po prostu nie wiedział, co zrobić, nie? I poszedł na całość i przejechał, nie? No mogli go zabić. Ktoś powie, dobra, trzeba było się zatrzymać, co by ci tam coś by ci tam ukradli, by cię puścili, nie? Nie wiadomo, jak to się mogło skończyć, nie? No i gościu jakoś tak się dziwnie uśmiechnął do nich, oni do niego, no i... Ale to mówię, no różna, każda sytuacja jest inna, nie?
Nie zgadzaj się na przeszukanie telefonu ani udostępnienie haseł. Masz prawo
No właśnie, że takie różne rzeczy, wiadomo, każdy ma telefon przy sobie, można się na to nie zgadzać, każdy ma na pewno teraz w dzisiejszy czas jakieś hasło, nie hasło. Lepiej się na nic nie zgadzać, co nie?
do adwokata. Powiedz: I want to speak to my attorney. ICE nie zapewnia darmowego adwokata, ale masz prawo do własnego prawnika.
Właśnie tutaj mówi, że jest prawo do własnego, czyli ICE nie zapewnia tak jak policja, jak mówiłem wam na początku, że policja na przykład was zatrzyma, no to możecie dostać jakiegoś tam obrońcę z urzędu, a ICE nie zapewnia wam tego obrońcę, tylko musicie sobie własnego wziąć. No i to jest właśnie też taka sytuacja, że ci tacy ludzie bardziej zamożni, nie, nawet w różnych sytuacjach mają lepiej, no bo mają lepiej, nie? A taka biedna osoba, żeście tam widzieli na przykład na filmach, co teraz publikowałem, nie? No to ludzie naprawdę mają różne sytuacje, co nie? Mówię, nie wszyscy są przestępcami, nie wszyscy są źli, co nie? Czasami no ludzie naprawdę tu przyjeżdżają, chcą się dostać do, chcą sobie zmienić życie, nie? No ale coś tam na przykład przypadkowo nawet ktoś ich złapie, no i lipa, nie?
Skontaktuj się z organizacjami pomagającymi imigrantom. Patrz lista poniżej. Miej plan awaryjny. Zapamiętaj numer telefonu do prawnika i bliskiej osoby. Ustal, kto zaopiekuje się twoimi dziećmi lub majątkiem, jeśli zostaniesz zatrzymany.
No właśnie, to jest też ważne, na przykład jak macie takie sytuacje, znaczy no nie wiem, jak to w takiej sytuacji tam do końca nie jest, ale właśnie lepiej na przykład takie rzeczy sobie wszystko poustalać, nie, bo tak naprawdę powinni wam, jeżeli jesteście chyba więcej niż 2 lata, to macie prawo tam do procesu tego, tamtego, różnych rzeczy, co nie, ale wiadomo, to jest, prawo jest prawo, a wszystko, co się dzieje, Tak normalnie to jest, może się wszystko zmienić, nie? Także to jest, ale lepiej sobie na przykład, jak ktoś jest zagrożony, lepiej sobie mieć jakiś plan awaryjny, nie? Parę planów, bo no różnie to jest.
Noś przy sobie kartę praw imigranta. Możesz pokazać ją ICE zamiast odpowiadać na pytania. Jeśli zostaniesz zatrzymany, nie zgadzaj się na dobrowolne opuszczenie kraju bez konsultacji z prawnikiem. Możesz
No właśnie, bo na przykład no różne chwyty stosują ci ICE, czy policja, czy w ogóle służby, co nie? Wiadomo, to jest taki typu dobry gliniarz i zły gliniarz, nie? Tak samo dobry urzędnik, zły urzędnik. Jeden ci będzie krzyczał na ciebie, a drugi cię będzie głaskał, nie? Powie, weź podpisz tam dokumenty, to tamto, wiesz, Zenek, ja ci pomogę, nie? No i to naprawdę w dzisiejszych czasach na wszystko trzeba uważać, nie? Jeszcze oni teraz na początku będą chcieli się wykazać, no bo wiadomo, nie? Jest teraz głośno o tym wszystkim, trzeba podać wyniki. Z tego, co tam czytałem, no to mają od 1000 do 1500 osób dziennie, co nie? Ma być aresztowanych czy deportowanych, ogólnie nie łapanych, nie? Także na przykład mówię, przykładowo jest akcja, że nie będą mieli już kogo złapać, no to złapią kogo popadnie, nie? Tak moim zdaniem, mówię, no różnie to może być, co nie?
ubiegać się o kaucję, poproś o możliwość jej wniesienia. Jeśli masz podstawy do ubiegania się o azyl lub inną ochronę, nie mów, że chcesz wrócić do kraju pochodzenia. Czego nie robić, gdy zostaniesz zatrzymany przez
No właśnie, że ten, no. Jeżeli właśnie dobrowolnie nie chce, chyba że ktoś chce sobie wrócić, nie? Może na przykład, no nie wiem, ktoś ma, przykładowo, ktoś ma tu straszną jakąś sytuację, chyba nie ma takich w sumie ludzi, nie? Że ma taką krytyczną sytuację, że chciałby wrócić do Polski, ale na przykład do Polski czy do innych krajów, ale nie ma za co, nie? Ale chyba raczej nie ma takich ludzi, no nie wiem. Znaczy no różnie jest, nie? I wtedy, nie wiem, dobrowolnie się poddaje, złapcie mnie, wyślijcie, ja się cieszę, ale nie no, ciężko. Okej, teraz będzie czego nie robić w takich sytuacjach.
ICE. Nie próbuj uciekać. Może to skutkować poważnymi konsekwencjami. Nie wdawaj się w bójki. Agresywne zachowanie może skutkować dodatkowymi oskarżeniami. Nie dawaj ICE dostępu do swojego telefonu, hasła ani dokumentów. Nie zgadzaj się na deportację ani dobrowolne podpisanie czegokolwiek bez prawnika.
No, to jest właśnie, że uciekać, ja bym to polemizował, bo jeżeli na przykład <laughs> ktoś ma możliwość ucieczki, no mówię, zależy, w jakiej sytuacji jesteście, nie? Zawsze próba, można powiedzieć, że chciałem sobie tylko przebiec, nie? Chciałem się tylko przebiec albo myślałem, no coś tam wymyśleć, nie? Albo chciałem pobiec po koledze, nie? Zawsze mi się zdaje, że ucieczka to jest dobry sposób, jeżeli jest taka szansa, nie? Bić się z nimi, <laughs> z kimkolwiek, jak funkcjonariuszami, raczej nie, no bo to źle może skutkować, co nie? No ale no różne, ludzie mają różne po prostu, no różne pomysły, co nie?
Organizacje pomagające imigrantom. Skontaktuj się z organizacjami, które oferują bezpłatną pomoc prawną.
Są też organizacje właśnie różne, co nie?
American
Które robią taką bezpłatną tą, ale teraz pewnie w tych czasach ciężko się tam dostać do tych organizacji, nie? A znowu ci na przykład, no jak to się nazywa, konsultanci, nie konsultanci, adwokaci, to teraz będą złote żniwa będą robić na tym, nie?
Prawaj. Masz prawa, nawet jeśli nie masz dokumentów. Nie poddawaj się. Masz prawo do obrony i sprawiedliwego procesu. ICE nie może zmusić cię do rezygnacji z twoich praw. Korzystaj z nich. Współpracuj ze społecznością imigracyjną i miej plan działania na wypadek zatrzymania.
No dokładnie, to jest tak, że wiecie, nikt was nie może zmusić do, znaczy teoretycznie, nie? Nikt was nie może zmusić do podpisania, ale mówię, to jest ciężko też tak wszystko na przykład mówić, że ja bym na przykład czegoś nie zrobił, jak ktoś ogląda na przykład to w telewizji, nie dotyczy to kogoś w danej sytuacji, nie? Na granicach się dziwne rzeczy dzieją, tam jest na przykład nacisk, w ogóle funkcjonariusze niektórzy to też są wiadomo, no nie wszyscy są źli, co nie, ale no mówię, w dzisiejszych czasach każdy ma jakiś tam wynik zrobić, nie? Jak on nie zrobi wynik, no to on ma przewalone, nie? No i tutaj jest tak, wiadomo, są lepsi, źli funkcjonariusze, jest to i tamto i po prostu... Także nie bierzcie tego wszystkiego, to są tylko moja opinia taka na ten temat, moja taka, jakbym ja, znaczy ja to tak widzę, moja interpretacja. Macie jakieś pomysły, piszcie pod komentarzem, mówię, może ktoś to pogląda, może się komuś to przyda, nie? Lepiej, żeby się to nie musiało nikomu przydawać. No ale wiadomo, są czasy jakie są, także lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć, jak to mówią Wiedza, znaczy niewiedza kosztuje, co nie? Niewiedza kosztuje. No, a tak w nawiasie z mojej strony prośba, dajcie subskrypcję, napiszcie komentarz, dajcie łapę, wtedy mnie to motywuje i mogę więcej takich filmów robić. A myślę, że jeszcze będę robił trochę takich filmów, także z góry dziękuję i pozdrawiam z pięknej Ameryki. Popatrzcie, jaka piękna pogoda. Jakby nie te śmieszna linia na niebie, to by było bardzo pięknie, co nie?